Dzień dobry wieczór, witam w kolejnym odcinku z gry z Astroneer. Jesteśmy w całkiem ciekawym miejscu. To coś nazywa się według gry Komnata Przejścia. Tu było. Come on. R i dziennik misji. To. Odkryj komnatę przejścia. Mam 500 bajców za to. To teraz pytanie. Co to robi? Wiem, że jest jakaś wtyczka potrzebna, czyli pewnie będzie trzeba dostarczyć prąd. Zgaduję, szczerze powiedziawszy, to jest jakiegoś rodzaju po prostu teleport. Tak zgaduję, czy to jest oznaczone na mapie? Jak... Aha, to było to na mapie, to fioletowe w sensie. Zresztą cała ta komnata jest fioletowa. Co to są? To są pewnie próbki badawcze wszędzie. Bo nie? Może nie. Tu są pewno próbki badawcze. Mało dają, ale zawsze coś. Dynamit. Dobra. Czemu nie? To już jest bardziej faktycznie pogięte i chyba wtyczek to w ogóle nie ma. Także to sobie zostawię, nie będę tego brał. A tam też nie widzę nic ciekawego. W końcu nie znalazłem tego litu. Tak się akurat złożyło. Mam malachit. Ale litu nie mam. Będę musiał po prostu spojrzeć najlepiej na jakieś tego Wikipedię, czy tam coś w tym stylu, gdzie się po prostu ten malachit respi. O, nasza postać zaczyna ciężko oddychać, niedobrze, nie umieraj. Tutaj znalazłem jakąś jaskinię dodatkowo. Także przejdę się. Oj, już za mocno, już za bardzo, już za bardzo. Mam nadzieję, że będzie się dało stworzyć lepsze przewody. Tak właściwie, bo teraz przewody są w której kategorii? Jeśli chodzi o przewód. Tu jest przewód, to kategoria druga. Filtry tlenowe. Zbiornik tlenu. O! To jest ciekawe akurat. I to też jest bardzo ciekawe. Ale ja bym chciał może jakieś lepsze przewody, jakieś dłuższe, w sensie te. O, platforma wniosku, to będziemy musieli sobie zrobić. Tylko jak się robi, tylko ceramiczne, co to ceramiczne? Jak się ceramikę robi? Do tego jeszcze w tej grze nie ogarnąłem. Oczywiście mogę zrobić po prostu tak. Zasoby i ceramika. Glina. Glinę jeszcze nie mamy. A glina znajduje się gdzie? Aha, jest na wszystkie planety po prostu. Także będę musiał też gliny poszukać. Myślałem, że po prostu, nie wiem, jak z ziemi się na przykład glinę robić, coś w tym stylu. A. Czyli w sumie tu, gdzie jesteśmy, na dobrą sprawę, jest tak dziwnie w sumie.
Sobie rozbudujemy jakieś tam przejście dodatkowo. O, już nam się znowu skończyły, no nie wierzę w to. Mogłabyś, postacio moja, nie przenikać przez swój własny plecak. Dobra. No, dwa powstawiło naraz. Ciekawe. Czy tu coś będzie w ogóle wartego uwagi? Poza tym, co już mam odkryte. A tu na razie nic nie ma. No, tu są jakieś grzyby, ale te grzyby to są useless. To nie wiem, co to jest też. Można przerobić. To można na złom przerobić, ale... Czy ja to chcesz przerabiać na złom? To jest minerał kolejny do przebadania. Później można autko sobie odblokować. Też tam nawet wam pokażę. To chyba tutaj. Gazik. Całkiem, całkiem tani, powiem wam szczerze, bo ja chyba prawdopodobnie nawet go odblokuję, bo to już są za drogie pewnie. Duży łazik. To nie, to już są skomplikowane rzeczy, to już są bardzo skomplikowane. Ale taki gazik to mi się wydaje, nie wiem, to się tak nazywa gazik chyba. Ja to miał być łazik, a nie, no gazik, dobrze powinno być. Tu, a, tu będzie łazik, ta. Tu będzie łazik, tutaj. Dobra, na razie tego. Co to? A, to są kolejne próbki badawcze, może być. Tak mi się wydaje, że jako, że na razie i tak nie wiem skąd nic wziąć, także zaraz wrócę prawdopodobnie do bazy i weźmiemy, odbierzemy sobie kilka rzeczy i zrobimy jeszcze kilka questów takich w bazie. Na przykład zrobimy aluminium chociażby. I może tego łazika w sumie. Tak chcemy. O! Tego otwarcia co? No nie wierzę. Ile razy się to jeszcze skończy mi? No, co to potrzeba? Materiał wybuchu. O, no to idealnie. No to od razu wiedziałem, że tego. Że ten dynamit nam się przyda. Wow! Jaka... Co jest? Jako chip. A to akurat interesujące. Dostaliśmy dosłownie, czekajcie. Tutaj przydałoby się to troszeczkę przejście zrobić, dokładnie.
Dostaliśmy dynamit, od razu mogliśmy go wykorzystać. To jest fajne. Jak się nazywa ten surowiec, który mamy, który to jest ten taki dziwny? Gdzie on jest? To bym chciał zabrać. Sfaleryt. Sfaleryt. Co to jest sfaleryt? Co z tego się robi? Nie planety. O właśnie, planety też są fajne. To są różne planety, bo ta gra to nie jest tylko, że biegamy po jednej planecie. W tej grze będziemy na wielu planetach mogli działać. Sfaleryt. Where is sfaleryt? Cynk! O, to jest super ważne. Nie, ja to biorę. Sfaleryt to jest... Cynk nam jest przydatny. Będziemy mogli zrobić sobie tak ulepszenie do naszego działka. A, już widzę, że mamy... Przedobrzyłem, ale wywalimy sobie organiczny, bo jest nam niepotrzebny. Tu podczepimy to. Czy tu możemy coś wcisnąć? Chyba nie. No nie, nic nie możemy tu wcisnąć. Co to jest przedłużacz? E? Co to są przedłużacze? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czy ja o czymś nie wiem? Już patrzyłem, tu nie. Co to jest przedłużacz? Tu nie ma. No, no nie zamykaj mi tego. To są jakieś mody. To jest przydatne, to na pewno odblokuję. Baterie to tamtego, kij. Nadajnik. Światło robocze, słupy świetlne, reflektor. Nie. Tutaj też tego nie ma. No, gdzie jest ten? Gdzie jest przedłużacz? Tutaj będzie. Może tu? Nie. No nie mam pojęcia, gdzie może być przedłużacz. Dobra. No trudno, no to nie, na razie nie wiem. To ja mi się wydaje, że zrobimy coś takiego, że ty trzymaj do rączek. Weź do rąk. No, możesz to podnieść do rąk. Come on, jak ja mam zrobić, żebyś to trzymał w rękach? Dobra, po prostu będziemy z tym biegli po prostu w ręce i tyle. Niech będzie. Nie wiem, jak zrobić, żeby on to trzymał. Dobra, widzimy się w bazie. Dobra, <clears throat> wróciłem. Wziąłem z sobą to moto. To cacko. No da się podłączyć, działa. Nie ma tych pobocznych rzeczy. Ale to ja bym zostawił. W końcu możemy ten piec odpalić.
Piec do wytapiania. No i tutaj na przykład ten piec jest chyba za duży na tą platformę, tak mi się wydaje. Ta, za duży. A ta drukarka wejdzie na tą platformę? Wejdzie, łapie się. No i fajnie. Przyda się ta platforma dodatkowa. Mam sporo tych rzeczy. Tak, zamontuję gdzieś tutaj tą baterię. To też gdzieś to zamontuję. I te malachity to sobie wezmę ze sobą w sumie, bo je trzeba będzie przerobić na... Trzeba będzie je przerobić na... No, przy użyciu pieca po prostu. A więc tak, co to jest? Co to jest blokuj? A, że tego się nie da teraz podnieść. Fajne. To w sumie wszystko tak zablokuję, bo żebym na pewno przypadkowo takich rzeczy nie podnosił. Mhm, nie wiedziałem, że tak się da, a teraz już wiem, dobrze. Okej. 5 mocy w czasie pracy, co? Aha, tu mamy te miejsca na zasoby. Ja bym chciał sobie to zrobić tak. Miedź, cynk, dwa razy może być, albo aluminium najpierw może. Może najpierw aluminium. O właśnie, materiał aluminiowy. I teraz lecisz. Jak szybko to, a to bierze z przodu najpierw, dobra. No tak powiedziałbym, że trochę wolno. Stosunkowo wolno. Pracuję. Bateria, widzę, że bateria też produkuje moc. To już chyba umarło, ogniwo zasilające. No niestety. No ogniwo zasilające widać nie było jakiejś super różnicy. A, widzę, że tutaj zależy od tego, zależnie od tego, co robimy, to to ma taką wytrzymałość. Znaczy to się tak szybko robi, jak tego. Dobra, to wszystko już przerabiamy chyba. Bo tu aluminium to zostało zrobione niesamowicie szybko. Tu jeszcze mam aluminium, dobra. Trochę tego aluminium jeszcze mamy. A ja bym sobie zrobił jeszcze przy pomocy tej drukarki.
To na pewno też. A to nie, to nie tej drukarki, nie tej drukarki. Tej drukarki. Chciałem zrobić magazyn jeszcze. To nie wiem, co robi. I też zrobimy. Rozgałęźnik, to też jest całkiem ciekawe. Średnia platforma, to nie. Magazyn średni, tak. Czyli żywica. I jeszcze jedna żywica. Dobra. Bo tak, chciałem postawić te magazyny tutaj. Bo z tego co kojarzę, to te magazyny powinny działać w ten sposób, że będzie automatycznie z nich zbierało rzeczy. Tak mi się przynajmniej wydaje. A my sobie odbierzemy przy okazji te misje. 500 bajtów. A, średni magazyn, no dobra. Bajty. I 3 przewody, na razie może nie. Na razie ten magazyn sobie wezmę. I teraz tak, magazyn mamy tutaj. Tu magazyn. Wypakuj. Ładnie. I teraz tak, to tu, to tu. I to jest ciągle włączone jak gdyby. Jak tylko tu powinno być tak, że jak wrzucimy na magazyn, dokładnie, to automatycznie to też przerabia. Zrobię też przy okazji jedno szkło. Cynk. Cynk, cynk, cynk. Malachit. Nie, to został akurat. Nie, no chyba działa, powinno działać. Malachit. I jeszcze tu mamy pod cynk. A my chcemy z cynku zrobić sobie świder. A nie, to z ceramicznego się robi. To cynk to jest tam co inna rzecz, jeszcze inny świder. A co się robi z kwarcu? Nadajnik. Dobra. Co to robi? A, to tak działa. A, dobra, to jednak nie chciałem, to jednak tego, to nie było mi potrzebne. Także pozwól, że cię schowam. To mi jednak nie było potrzebne. To jednak można odłożyć na magazyn, na tutaj niech się wala.
Aż właśnie, jeszcze inna sprawa. Tam się stworzył kolejny magazyn. I mnie ciekawi, czy ja mogę dać magazyn na magazyn. Czy ja mogę zrobić coś czy ja mogę coś takiego zrobić? Że magazyn nałożyć na magazyn. Tylko to może przesuniemy troszeczkę tu. No, tutaj bym chciał. Nie mogę. No trudno. No te wolno strasznie robi. Strasznie, strasznie tutaj. Chyba że ma mało mocy po prostu może. Jest taka możliwość. Chyba. Ta produkuje dwa mocy. To jeden. To jeden, to cztery. Nie, wystarczy, wystarczająco moc produkujemy. To by się też przydało coś wrzucić. Możemy wrzucić na przykład cynk możemy wrzucić. A, niech się skanuje. Cynk. A ja bym zaczął budować średnią drukarką. Platforma wniosków EXO właśnie. Tylko ceramicznego znowu nie mamy. Dobra, nieważne. To duża drukarka w takim razie. Duża drukarka, bo jej chyba jeszcze nie mamy. Tak. Dużej drukarki nie mamy. Potrzebujemy złożonego całkiem sporo. W sumie, dobra. Tam to położę. Jak będzie tutaj na magazynie. Tylko to niech się rozłoży, żeby było łatwiej. Nie, ty sobie działaj. Tylko to chcę rozłożyć. O. I fajnie wszystko przerobiło nam. To jest szkło. Git. To oczywiście mamy sporo, sporo tego aluminium. I teraz, co możemy zrobić ciekawego z aluminium? Co takiego możemy zrobić ciekawego z aluminium? Tyły przedłużacze. Siedzenie łazika, nie. Ciągnik możemy zrobić. To jest na średniej drukarce, a na dużej drukarce jest coś, co się nazywa gazik. I to tak, dostarcza tlen, niski pobór mocy w czasie pracy, a ciągnik co robi? Z czym się ciągnik różni? Albo w czym on jest lepszy? Szczerze powiedziawszy, mi się wydaje, że bym sobie zrobił taki gazik raczej chyba. A może ciągnik? Ale trudny wybór. To jeszcze przyczepa. A, możemy zrobić ciągnik i przyczepę. A to jest dobre akurat. To ja bym chyba w to zainwestował, chyba że jest jakieś tutaj schronienie.
A może chyba, że jeszcze do dużej drukarce taki fajny dodatek na przykład. Nie, to jest tylko dla duże siedzenie. Średni gazik. Statek powietrza możemy też budować. Dźwig, jakiś ten. Dobra, biorę ciągnik. Wybrałem. Go. W ciągniku, no i od razu może do niego przyczepę sobie zrobimy. No i git. To możemy wyłączyć, niech nie pobiera mocy. No, nam się pięknie bateria ładuje, to znaczy, że mamy nadmiar mocy. Przewodów na razie tyle, na razie nie chcę przewodów. To sobie wyrzucimy ze śledzonego. Ale nam dorzuciło nowych tych. Zbiornik tlenu, ogniwa zasilające, słupy świetlne, dynamit. Nie wiem, co to jest. Wolfram. Refinuj wolfram z wolframitu, to jeszcze nie. Wahadłowiec. O, tu już mamy jakby do wahadłowca. To właśnie, to chcę zrobić. To właśnie chcę zrobić, dlatego w tym celu pójdę po złożony. Dobra, tego złożonego to zrobiłem, to zebrałem aż nadmiar. Ale lepiej więcej niż mniej. I teraz tak. Ja bym chciał zrobić gaźnik tutaj. Znaczy to, co odblokowaliśmy, czyli traktor. Where is traktor? Czy jednak dużą drukarkę <laughs> trzeba użyć może. I tak ją stworzę, bo i tak jest nam potrzebna. Będzie nam potrzebna i tak. Tutaj oczywiście nic. A tu możemy ciągnik budować, dobra. Aluminium. Dwa razy. W małej drukarce można budować ciągnik, a to faktycznie jest malutkie. Trzeba przyznać, że to faktycznie jest bardzo małe. O, fajnie, mamy traktorek wydrukowany. Dobra. Ciągnik na razie weź tam gdzieś dalej. Bo jeszcze chciałbym wydrukować przyczepę. I też do niej potrzebuję aluminium. Tego aluminium to w sumie sporo schodzi, już go praktycznie nie mam. No i git. A nie, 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 to tak. Co jest? Co ja zaś odpalam? Jak tam ten ciągnik? Pokaż ten ciągnik. Ło! Ale tego, fajnie wygląda, <laughs> ale fajny. Tylko nie jedzie. Aha, bo... Nie... Teraz, niemożliwe, że on będzie działał tak, jak myślę. Czekaj.
Pojazd roboczy wbudowanym siedzeniem i tym. Nie mogę go przepchnąć. A tak sobie go postawiłem, że nie dosięgnę do niego wtyczkę. Zaraz. Zaraz, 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 zaraz. To weź jedno. Podłącz. I podłącz. I czy to się ładuje? Nie ładuje się. Dlaczego? Przedłuża kabel. Powinno się ładować. No, idzie stąd, tu. Chyba że na razie jest obciążony przez tą drukarkę. Ile ona pobiera mocy? 2, no to nie powinno być obciążona aż tak bardzo. Może jak skończy, to zaraz przestanie nam tego. Tak nas irytuje. Aha, bo jeszcze tutaj działa ta. Dobra. To wyłączyliśmy. Tu się nam ciągle coś skanuje. A tu się w końcu kończy budować drukarka duża. Chyba się ładuje tam ciągnik nasz. Tak słyszę. I duża drukarka niestety tu nie wejdzie. Szkoda. Bo nie trzeba ją postawić na jakiejś dużej platformie po prostu. Ładuje nam ciągnik faktycznie. To już nam pewnie przyczepę skonstruowało. Oczywiście. I teraz ta przyczepa. Jak działa przyczepa? Przyczepa. Jak ten ciągnik w ogóle jeździ? On jeździ bardzo, bardzo dziwnie. Znaczy tak powiedziałbym, że no... Interesująco jeździ. Tak myślę, że ja sobie wezmę po prostu tego ciągnika jedną z baterii, jak się naładuje na fulla ona. Damy, o właśnie. Dodamy produkcję energii, żeby się szybciej zaczęło to ładować. O, i sobie weźmiemy tą baterię i sobie ją zamontujemy do naszego ciągnika. O. I fajnie. I co możemy teraz jeździć? Jak szybko się rozładowywuje? No, tak w miarę. Nie ma źle. Myślałem, że będzie gorzej.
Szkoda, że jak gdyby ja nie mogę się podpiąć do... Że ja nie mogę się podpiąć do jakichś rzeczy. Ja w ogóle jadę, od tego zacznijmy. To tlen też regeneruje, tak? Ta, też tlen regeneruje. Idealnie, jest idealny pojazd. Nie muszę stawiać w końcu tych. Nie będę musiał stawiać tych walonych łączy. Nareszcie. Bo generuje nam prąd łazik. Co jeszcze wracam? Wracam odłożyć ten złożony. Ale tak, na ten odcinek myślę, że to byłoby na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Widzimy się w następnych. No i cześć!